W poprzednim odcinku wyjmowaliśmy silnik z mojego Opla, teraz już go mamy na stojaku i zaczynamy za chwilę rozbiórkę. Po co w ogóle ta operacja? No, silnik przejechał prawie dwa sezony, mieliśmy jakieś tam drobne spadki ciśnienia kompresji na dwóch cylindrach, rzędu jednej, jednej atmosfery, także w sumie niewiele, ale dla nas to już jest strata powiedzmy kilku, jak nie kilkudziesięciu koni mechanicznych, a tego nigdy za wiele. Także zobaczymy, co musimy wymienić, zobaczymy, co wróci do tego silnika, żeby nam posłużyło dalej. Rozbieramy i działamy. Turbo G T X trzydzieści pięć, u nas prawie dziewięćset koni i tysiąc niutonometrów momentu, przy w sumie niewielkim doładowaniu, bo tak, tak naprawdę jeden przecinek czterdzieści pięć bara, także bardzo niewiele jak na tą moc. Kolektor wydechowy oczywiście owinięty kocykiem, żeby nam było troszkę zimniej pod maską, żeby to nam się wszystko za bardzo, za bardzo nie nagrzewało. No i też, żeby lepiej działało, bo wtedy spaliny szybciej lecą, jak jest jednak w kolektorze trochę cieplej. Jeden z kolejnych elementów, który odróżnia mój silnik od takiego zwykłego seryjnego, oryginalne kółko pasowe, moje A T Damper, no, różnica widać, widać gołym okiem. To seryjne potrafi się tutaj rozwulkanizować, zresztą nawet widać tutaj już rysę, gdzie ono się po prostu rozpada. To jest o, o wiele bardziej wytrzymałe, to musi wytrzymać niecałe siedem tysięcy obrotów, to wytrzymuje ponad dziesięć, także wiadomo, o co chodzi. To jest seryjna chłodnica oleju, fabrycznie bardzo mały element. Ja mam tylko taką kanapkę włożoną między filtr a, a mocowanie i właśnie z tej przekładki wypuszczamy przewodami olej do dużej chłodnicy oleju, która jest z przodu samochodu, mniej więcej takich gabarytów. Także działa nam to o wiele lepiej. Przy okazji jest wykorzystana, żeby wkręcić czujnik ciśnienia, czujnik temperatury i czujnik do, do kontrolki. No po co? No po to, żeby oczywiście jak najlepiej kontrolować silnik i jego temperatury. Wielu z Was pewnie zauważyło, że pompę wody też mam trochę inną. E, Tutaj normalnie jest rolka do paska wielorowkowego, natomiast ja mam zaspawane to, to miejsce. Dlaczego? Ano dlatego, że używam pompy elektrycznej. E, Raz, że mam układ chłodzenia z tyłu samochodu, a nie chłodnicę z przodu, tak jak normalnie. A dwa, że pompa elektryczna ma o wiele większy wydatek i łatwiej jest nią sterować.
Jak pewnie parę osób zauważy, u nas podpory główne są przykręcone przez szpilki, przez nakrętki, a nie przez śruby, tak jak to jest oryginalnie, bo już nie mamy śrub oryginalnych, tylko używamy tak zwanych harpów, czyli odpowiedników, nazwijmy to motorsportowych właśnie śrub, czy do podpór, czy do korb, czy do głowicy, tego typu rzeczy. No, śruby o wiele bardziej wytrzymałe to raz, dwa, że z reguły są takie do-, modele dostępne, gdzie możemy ich używać po prostu kilka razy, a nie tak jak w przeważającej większości seryjnych śrub, gdzie po prostu raz przykręcone już się nadają, na-, na-, nadają tylko do, do wyrzucenia. No bo po prostu nie są tak mocne, tak wytrzymałe jak te, a tutaj jednak siły są bardzo często kilkukrotnie większe niż w takim seryjnym silniku. Także dmuchamy na zimne i używamy tylko właśnie takich odpowiedników. Nasz seryjny wał po półtora roku jeżdżenia, odpukać nic mu nie dolega, oryginalny, który podobno jest kuty, także bardzo wytrzymały. Tak naprawdę na tych seryjnych wałach z grubo ponad tysiąc koni chłopaki robią. Także fajnie, że nic tutaj się z tym nie dzieje. E, tak naprawdę jedyna modyfikacja takiego wolno, wolnossącego J Z to są natryski na denka tłoków, które mamy tutaj zrobione. To nie jest jakaś tam skomplikowana operacja, ale w tym momencie taki blok, e, już nam się niczym nie różni od wersji G T E, czyli fabrycznie uturbionej, a jednak jest sporo tańszy. Pozbywamy się dwóch ostatnich czujników z głowicy, bo łatwo je przy transporcie uszkodzić. Chłopakom w obróbce też są do niczego niepotrzebne. Także zaraz je sobie wykręcimy. I cóż, no w kolejnych materiałach zobaczycie, jak narzędzia marki Högert Technik pomogą nam w składaniu tego cudeńka.